No i tak to się wszystko skończyło. Patrz, jak to wszystko szybko minęło. Jak to wszystko się zmieniło. W The Crew było tyle osób. Obecnie zostały tylko dwie. Praca w The Crew jest niebezpieczna. Zbyt wielu zginęło. Ale wiem jedno. The Crew będzie trwać zawsze. Aż do śmierci. Dlatego musimy uratować ten kanał. Tyle historii tu się napisało. Statystyki są marne, ale można je poprawić, bo tyle osób może oglądać te fabuły. One wcale nie są takie złe. A tyle jeszcze jest pomysłów do przodu. Trzeba uratować ten kanał PowerProduction.